Łatwiej się wchodzi mimo wszystko na szczyt, niż się na nim utrzymuje. Polska Liga Siatkówki jest na tym szczycie, jest jedną z najlepszych lig nie tylko w Polsce, ale myślę i w Europie. Wiele innych państw próbuje nas naśladować. Bardzo ciężko się utrzymać na tym szczycie, ale również jesteśmy świadomi tego, że jest dużo jeszcze przed nami i możemy ten produkt jeszcze udoskonalać. To jest taka odpowiedź malkontentom, że będzie bardzo źle, a tak jak pan zauważa, wcale tak nie jest. Każdy szuka swojej szansy, są niespodzianki w tej lidze, czołówka jest bardzo wyrównana, a nawet ci z dołu potrafią wygrać z tymi mocniejszymi, czytaj taki wynik, jaki był w Rzeszowie w spotkaniu z Katowicami i myślę, że takich niespodzianek będzie jeszcze dużo. Właśnie między innymi z tego względu, o którym pan mówi, że jest to swoisty maraton dla wszystkich i na pewno również te czołowe zespoły przez fakt no, zaburzonej pracy mimo wszystko, brak mikrocyklu pełnego treningowego będzie powodował, że ta czołówka też będzie przegrywała, ale to dobrze świadczy o lidze. Myślę, że tą wartością dodaną do całości tego jest fakt, że bardzo wielu młodych zawodników poprzez fakt tego, że jest tych zespołów 16, ma możliwość rozwijać się i grać na poziomie Plus Ligi. Życie, ta moja 18-letnia praktyka mówi mi, że trzeba patrzeć tylko i wyłącznie do przodu przez pryzmat kolejnego spotkania. No, oczywiście trzeba sobie też budować jakieś plany, nadzieje i wierzyć w potencjał grupy. Zachowuję duży optymizm, uważając, że mamy zespół bardzo, bardzo zbilansowany, w składzie którego są gwiazdy nie tylko polskiej, ale i światowej siatkówki. Jest młodzież, są już też doświadczeni, ale to jeszcze nic nie znaczy. Zawsze musimy to potwierdzić w każdym meczem na boisku. Wierzę w to, że na wszystkich tych polach PGE Skra Bełchatów może zajść daleko.